Spit venom, get blast, blast, bass, blast.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem BroouleGames, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothica jeden. E, w poprzednim odcinku zostaliśmy właśnie magiem w końcu e, i mamy, jak widać, sześćdziesiąt punktów do rozdania, e, punkty umiejętności i oczywiście pójdziemy się wyuczyć e, kręgi magii, a także e, many. E, krę-, jeżeli chodzi o kręgi, wyuczymy się e, do trzeciego kręgu i resztę damy e, w manę.
Za potęgę!
Także lecimy do Corristo. E, nie, oczywiście nie mogę kupić.
Mistrzu?
Nie.
Jak zwykle, dobra, nieważne. E, potrzebuję większej mocy magicznej, to nie. Wyjaśnij mi znaczenie magicznych kręgów. Dobra, posłuchamy sobie.
Wyjaśnij mi znaczenie magicznych kręgów.
Oczywiście. Kręgi symbolizują twój udział w magicznych mocach. Symbolizują wiedzę, umiejętności i poznanie magicznych zaklęć i formuł. Musisz ukończyć każdy krąg, zanim wolno ci będzie przystąpić do następnego. Czeka cię wiele godzin ćwiczeń. To trudna droga, z której łatwo zboczyć, ale nagroda warta jest poświęcenia. Za każdym razem, kiedy awansujesz do kolejnego kręgu, poznasz nowe, potężniejsze zaklęcia. Oczywiście magiczne kręgi to coś więcej niż tylko mocniejsze czary. To istotna część twojego życia. One zawsze będą z tobą. Uczyń je częścią siebie. Pojmując ich potęgę, pojmiesz potęgę siebie samego.
No i tyle. Teraz możemy się wyuczyć.
Jestem gotowy.
Pierwszy dziesięć punktów.
Przystąpię każ.
Okej. Dobra, nie gadaj tyle. E, drugi piętnaście już.
Jestem gotowy.
Poznałeś
O, ten dwadzieścia, dobra.
to.
Dobra, walnęliśmy sobie na początek do e, trzeciego kręgu i, rest-, i resztę dajemy sobie w manę oczywiście.
Potrzebuję pokaż.
Oj, nie jeden. Dobra, weźmiemy sobie tak, damy pięć. dwa, trzy, cztery, pięć. I dajemy po piątkę w manę. I już nie mam punktu, tak?
Nie ma.
No i oczywiście, pięknie. Eee, Okej, możemy teraz sobie ładnie e, zapisać tą grę. I lecimy do tego e, typka, od którego odebraliśmy nagrodę w zamian za e, dostarczony list. E, I on będzie miał pewnie e, na sprzedaż te runy magiczne.
Za potęgę...
Za potęgę magii! Oczywiście! He. Chyba nie da się u niego kupić nic.
Za po...
Witaj.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece.
O, czyli on, dobra.
Poszu...
Ale ksiąg... O, chyba nie ma run, kurde, to u kogo?
A, ma, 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 ma. Dobra, przepraszam. E, kupimy sobie od, od razu kulę ognia. A tutaj co mamy? Uzdrowienie. E, światło, uzdrowienie, światło, uzdrowienie, światło. Dobra, weź, walniemy sobie na początek kulę ognia. Oczywiście mu najpierw zapłacimy. Eee, a raczej nie najpierw, tylko zapłacimy, po prostu. No, masz i się ciesz. Świetnie. Eee, teraz możemy sobie zapisać znowuż. I lecimy w stronę... E, lecimy w stronę e, ba, na bagna ogólnie. Oddamy mu e, Korkalamowi ten napój uzdra-, e, napój uzdrawiający, Boże! Tfu! Oddamy mu te jaja pełzaczy e, i tym samym rozpoczniemy trzeci rozdział. Ty, ty, nie! O, w mordę, wrzut!
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Ale nazwa dobra, naprawdę pasująca idealnie do niego. O, tu już możemy chyba e, walkę spo-, spokojnie rozpocząć.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Czekajcie, wezmę sobie tylko broń. Okej. I pogadamy sobie z... O, gdzie on jest? Dobra, z Karimem, e, z Karimem też sobie powalczymy. Zobaczymy, czy dam radę. No, come on.
Jestem.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz.
Haha.
Wiedziałem, że
Już to widzę, chłopie. O, mamy tam tego strażnika, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Eee. Dobra, lecimy do tego typka. Kirgo.
Się chyba nigdy nie skończy.
Heh. Czym on tam trenuje? Bo jak ja widzę, to on tam miecza nie ma. On ma chyba jakieś, nie wiem. Nie, ja nie wiem, nie rozumiem tego.
Cześć.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym. Jestem Kirgo.
No, ale to już słyszeliście. Ej, co jest? Czemu nie mogę? Chyba już się nie da z nim walczyć. He. Dobra, to trudno. Yy, my lecimy na bagna, ale, ale...
był czas.
Oczywiście za daleko poszedłem. <laughs> Hehehe. Ja. Ile nam brakuje do kolejnego? O, jejku, jejku, troszkę nam brakuje. <laughs> Ale okej. Okay. Po drodze sobie wybijemy, jak oczywiście będą jakieś potworki, to po drodze sobie oczywiście je wybijemy, mm, aby dostać jakieś tam doświadczenie na początek. A raczej nie na początek, tylko ogólnie.
Pogadajmy lepiej.
Ech, co ja w ogóle gadam.
To nie mój problem.
Ty, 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 ty. Kurczę, nawet nie pamiętam, gdzie była ta wieża, yy, gdzie był ten szkielet. Będę musiał zobaczyć ten mój, te moje poprzednie odcinki, yy, ponieważ wiem, że nie mogłem, yy, że nie mogłem dać sobie tam rady. Yy, teraz wypróbujemy oczywiście tą kulę ognia. Hehe, fajna. LOL! To jeszcze można tak kumulować! Ho, ho! Już kocham grać magiem. Gincie, frajery! Fuck! Boom! Dobra, tu trzeba, y, trzeba będzie użyć miecza. Y, w sumie już szybciej by było tym mieczem, że tak powiem, ale chciałem tak, wiecie, sprawdzić. Ale okej, poczekajcie, troszkę many nie, many nie, many nie, many nie. E, będę używał na razie miecza. E, gdzie ja w ogóle lecę? Ja źle polazłem, kurde! To nie przez tą bramę, tylko przez tamtą jednak, haha. Ale facepalm. Dobra. Szybciutko, szybciutko. Damy radę. O, a ci dwaj żebracy tutaj nadal siedzą. Heh. E, właśnie nie wiem, kiedy będę mógł kupić tą szatę. Wydaje mi się, że dopiero w trzecim rozdziale. E, w trzecim rozdziale właśnie przyjdę tutaj znowuż i zobaczę, czy... E, czy koleś mi tą szatę sprzeda. Ale w, po drodze pójdę do e, nowego obozu, aby sprzedać te e, trofea, które mamy, e, ponieważ za nie dostaniemy też jakieś tam e, złoto. A zawsze się przyda złoto. To jest chyba oczywiste. Dobra, chłopie, ogarnij się. Huh. Tu, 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 tu. Dobra, to chyba ten... nie. Tędy, tędy, tędy. To my wilki, dobra, lecimy je zabić. Fuck you, bitch. No, come on. No i ładnie zabite. Kurczę, nadal mam taką chrapkę, aby grać tym strażnikiem. Ech. Dobra, będziemy używali tego miecza. Albo dobra, użyjemy tej miksturki many. Jak mamy, to, uży jak mamy, to, uży to użyjemy. Heh, full. Okej, i użyjemy tej kuli ognia. Oczywiście na hita pada. To jest chyba oczywiste. A czemu mi tak mało many zabrało? Prawie w ogóle, można by powiedzieć. Heh.
Co jest? O, dopiero teraz mi zabrało. Hmm. Dziwna sprawa. Widzicie, nie tracę przy tym many. Ciekawe dlaczego. O, mamy krwiopijcę. Bam! No ja oczywiście lepiej się expi, można by powiedzieć, tą y, magią. Co wiele łatwiej. Poczekajcie, użyjemy też y, strzały ognia. Poczekajcie, gdzie ją mam, gdzie ją mam. E, nie tutaj, to, to! Na piątce. No i tutaj już tracę magię, y, manę. Ciekawe dlaczego tak jest. Nie wiem, czy to jest jakiś bóg, czy coś w tym stylu. Ale jakoś dziwnie się strzela z tej magii. Ja wolę na czwóreczce, więcej H P bierze. E, tutaj będą orki, pamiętam. Nie, to są e, gobliny. Dobra, to mamy... Albo zabiję sobie tak jednego. Bam! Haha, na hita padł. No i świetnie. Okej, lecimy dalej. O, ja już lepiej za sobie zapiszę, ponieważ dawno nie zapisywałem. Heh. Okej, czekajcie, wezmę sobie tą kulę ognia, ee, aby wypatrzyć, wypatrzyć jakiegoś e, potworka. Tam raczej nikogo nie będzie, ponieważ wszystkich wybiłem, tak. Tu chyba mam jakiś wodospad, jak dobrze widzę. Eee, tak, jakiś wodospad. O nie, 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 nie na dół. Dobra. Yeah! <laughs> Trochę to głupio wygląda, jak ja tak przez, ca e, przez całą drogę e, skaczę. Dalej. No. I lecimy do Cor Kaloma. Już mniej więcej chyba wiem, gdzie on się znajduje. Albo lepiej już, już pójdę do Lestera, aby mnie tam zaprowadził. E, jak dojść...
Pokaż.
Pokaż, jak dojść do e, laboratorium alchemicznego.
Do.
Chodź za...
Tylko tu masz biec, a nie. No dalej. Lecisz.
Od razu wiedziałem, że będę ziarno.
No ty, idioto! I się wróci, idiot. No nie, no ja bym mu dara zaraz... Ech. No ty debilu głupi! Downa masz? <laughs> Co, co on w ogóle odpierdyla? I znów się wróci, idiota. O nie!
To nie było zbyt mądre.
Jaki to jest przygłup.
To się chyba nie...
Hm, dziwna ta, ta, dziwna ta, ta droga jest.
Jeśli myślisz, że...
I to tutaj na, go, na górę? Nie, to nie tutaj, jeszcze dalej, pamiętam, pamiętam.
To nie było zbyt mądre.
Jeszcze nie tutaj. To będzie...
Musisz...
Już wiem gdzie, dobra. Lester, możesz sobie iść.
Może...
Pi, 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 on. To będzie tutaj! Poczekajcie, zobaczę, ile już nagrywam. E, mniej więcej, ponieważ e, od razu przy nagrywaniu e, nie włączyłem e, stopera. Heh. Nagrywam ponad dwanaście minut. Tak mniej więcej, tak? Dobra, tu mamy Korkaloma, dobra, lecimy do niego i oddajemy mu...
Czego?
E, czego chcesz? Ej, jak ty do mnie mówisz, chłopie?
Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy.
Dwa tysiące... Dwa i pół tysiąca. Yeah.
Wiedziałem. Moja wizja była znakiem od śniącego. Świetnie. Dzięki nim przygotuję...
A co z moją nagrodą?
A tak. Dzięki...
Wolałbym jakąś namat...
<laughs> To było dobre.
Dobrze już.
<laughs> Eee, runę... Jaką runę mi da? Oręż, napój uzdrawiający. Hmm, albo ruda. Ja wolę rudę.
Wystarczy mi róż.
Przyjmij tę rudę.
To tylko chyba ciebie popieprzyło.
Czy możemy...
Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na... Niestety. Nie dysponujemy starożytną wiedzą nad...
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na...
Nie. Posłuchaj. Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z mag... Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu.
Już wiem gdzie.
Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść. Zawiódł mnie. Ale postanowiłem dać mu dru... Porozmawiaj z nim. Przy...
Dobra, pójdziemy do tego kolesia.
Do zobaczenia.
Oczywiście wiem, gdzie on się znajduje yy, i wiem, gdzie szukać tej księgi, yy, ale z nim porozmawiamy. Może ma nam coś ciekawego do, do powiedzenia, yy, albo zaktualizuje nam się dziennik misji. Dobra, skacz, masz zdrowe nogi, <laughs> hehe.